Cześć moi kochani! W tym filmiku ogłaszam mm, losowanie. Losowanie będzie polegało na tym, oczywiście to jest losowanie na pięćdziesiąt subskrypcji, bardzo Wam za to dziękuję. Losowanie polega na tym, że po prostu musicie napisać pod tym filmikiem w komentarzach zapis, zapisek czy coś takiego. Się ogólnie zapisujecie. Y, A nagrody, pewnie to Was bardzo interesuje, będą takie. Y, Bez, będą dwa wyróżnienia. Za pierwsze wyróżnienie będzie mm, like do wszystkich filmów. Y, Za drugie wyróżnienie również like do wszystkich filmów. Lajki do wszystkich filmów, o to mi chodziło. Y, Za miejsce trzecie y, będzie subek i like do wszystkich filmów. Y, Za miejsce drugie będzie paczuszka ode mnie, y, w której będę pisała like do wszystkich filmików i subek. A za miejsce pierwsze będzie em, like do wszystkich filmików, subek, paczuszka ode mnie i prawdopodobnie pet shop w oryginalnym opakowaniu. Prawdopodobnie. Y, więc tak. No i to ma, y, zapisy są do... Y, czekajcie, muszę pomyśleć. Do piętnastego piętnastego sierpnia macie czas, żeby się zapisać. A będę ogłaszała kolejnego dnia, czyli szesnastego sierpnia. A więc miłych wakacji, chociaż już jak praktycznie się kończą. No ale cóż, papa kochani i życzę Wam mił- udanych wakacji.